Hej, hej, dzień dobry czarodzieje! Witam w kolejnym odcinku Harry Potter i Insygnia Śmierci, część pierwsza. Ostatnio podążaliśmy za Deanem Thomasem i Gryfkiem. Dowiedzieliśmy się, że oczywiście miecz Godryka Gryffindora bardzo możliwe, że jest w stanie zniszczyć Horcruxy. Niestety Ron też od nas się oddzielił, a my w tym momencie razem z Hermioną musimy poszukać miejsca na obóz. Więc mamy mały backtracking znowu po tej lokacji, która roi się od szmalcowników i śmierciożerców. A właśnie, zaraz. A propos ponownego przechodzenia przez lokację, czy nie można właśnie troszeczkę sobie ukrócić przejście, czyli żeby nie łazić naokoło, tylko przejść na wskroś. To akurat nie o to mi chodziło, żeby tego gościa obić, ale się udało. Ale się udało, więc też git. Zaklęcie Confringo może usunąć bariery blokujące drogę. Cyk. Okej. Nie wiem, czy ja też otrzymuję obrażenia w jakikolwiek sposób. Cyk. Wybuchający płyn bierzemy. On chyba już nie żyje, nie? Znaczy nie żyje. Mam nadzieję, że nie żyje. Cyk. Ten obity. Podoba mi się to Confringo, naprawdę. Jest jeden konkretny czar. O kurde, nie! Boż. Cyk. Trafiony? Nie trafiony. Kurde, co jest? No i pięknie. Jak go ładnie odwaliło gdzieś tam na bok, nie? No i wracamy do miejsca tych chłodnik, tych takich wielkich kominów, gdzie wcześniej były Infernusy. Więc to gdzieś tutaj możemy prawdopodobnie rozłożyć sobie, jeśli dobrze pamiętam, gdzieś tutaj chyba można było rozłożyć obóz. Chociaż miejsce takie, no nie powiedziałbym, że jest na uboczu czy coś. O, proszę, proszę. Prorok codzienny. A my lecimy dalej. Czyli tędy. No, zaraz po drętwota chyba to Confringo jest takim czarem, który... O, zaklęcie mocno obezwładniające. Eliminujące przeciwników jednym strzałem.
To chyba niezłe miejsce. Możemy tu rozbić obóz. Rzuciłam zaklęcie ochronne.
Bardzo chętnie.
Obóz powinien być ukryty. Ale może Ron nas znajdzie, jeśli wkrótce wróci. Zna miejsca, które możemy wybrać.
Ukończ konfrontację w dowolnej kolejności. Komisja rejestracji Mugolaków więzi niewinnych mieszkańców w ministerstwie. Uwolni ich. Akromantula kamieniołom.
Okej. No to areszt w ministerstwie. Czyli mamy kolejne trzy jakieś takie zlecenia. Kurde, ty. Cyk. Trafiłem? Ty, no nie trafiłem. Teraz trafiłem. O kurde, ty! Dementor! Wypadł mi. Wypadł mi stąd. Bo ci po twarzy, kurde, expecto patronum walnę. Dobra, czyli wracamy do drętwoty. Wydaje mi się, że faktycznie na takich wąskich przejściach. No właśnie. Na takich wąskich przejściach niestety, ale musimy uważać. Z jednej i z drugiej strony nas będą atakować. Cyk. No i leci, kurde, ten dementor, nie? Dostał. No idź mi stąd, chłopie. Dobra, czyli może pójdźmy najpierw w stronę, w której strzelają oni. Z tego względu, że jak pójdziemy w drugą, to będziemy mieli i z jednej, i z drugiej strony przeciwników. Oho. Lol? To nieźle. I teraz którędy? Czy do nas będzie prowadzić do pierwszych gości, których możemy uwolnić? No, halo! No wypadł mi stąd. Dobra, mamy pierwszego.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Skazańca Mugolaka chyba. Jezus Maria. Czy wy moglibyście się przestać pojawiać tutaj? Byłoby super. No jasne, bo czemu by nie? I jeszcze raz. No. I lecimy głębiej. Nie, w drugą stronę. Bachanocyt. Ten wybuchający. Okej, porobiony. Ty, a ten co? Się skrada.
Dziękuję bardzo.
Uciekaj. Shit.
Wow, wow, wow. Kurde, te się skradają strasznie. Dobra, poleciał? Poleciał. Mamy kolejnego. Nie wiem jak... Aha, 3 na 7, okej. 3 na 7, czyli jeszcze czwórkę musimy znaleźć gdzieś. Okej. Mamy cię, Potter. Wcale, że nie.
Piękne dzięki.
Dobra, nexcika. O, świetnie, teraz nas tu zamknęli. O, no świetnie. A, my się przed tym nie przeciśniemy. To ciekawe. Musimy to otworzyć. O, właśnie. Ty, a Eli... Troszek ciemności. Jezu, ile tu jest. No świetnie, rzuciłem sobie to pod nogi. Dobra, musimy wejść tutaj. Expecto Patronum. Okej. Cyk. Kolejnych dwóch z głowy. To nie jest takie kurde proste. Bo oni tu na każdym kroku są.
Dziękuję. Wszyscy wam dziękujemy.
Dobra, gdzie teraz? Dalej. Macie. Pierdzielolo.
Się martwiłam.
Eliksir życia.
Dziękuję.
Okej. Jeszcze jednego pojmanego by trzeba było znaleźć. Co za w ogóle lepecie, nie?
Przecież wiedzą.
Okej, Felix Felicis. O kurde. Ty, za dużo ich tu jest.
Dobra, można mu rękę poostrzeliwać? Chyba tak.
Przecież wiedzą, że nie mają szans.
Świetnie. I teraz wypadałoby rzucić... O, damn it. Ci dementorzy. Raz, dwa, chyba trzy razy trzeba przyfastrygować takiemu dementorowi, żeby się odwalił. Masz. I tu jest jeszcze ostatni.
Myślałem, że już po mnie. Dziękuję.
No problem, mate. Misja ukończona. No i tak jakby nigdy nic, oczywiście sobie Harry Potter wyteleportuje się stąd. Las może być niebezpieczny. Niektórzy mieszkańcy padli ofiarą akromantuli i trzeba ich uwolnić. Czyli tutaj mamy z kolei do czynienia z poczwarami w postaci pającorów. Dobra, to którędy? Najpierw tutaj. Jak dobrze, że mamy to zaklęcie czterech stron.
Piękne dzięki.
Jeden z trzech pojmanych. Okej, lecimy za zaklęciem. Tędy. Jak na razie nie widać pająków. Tamte sobie ładnie obeszliśmy, zanim nas zaatakowały. Ty! Co ty mnie tutaj będziesz czarował, czarodzieju jeden ty? Eliksir wzmacniający, to się akurat przyda. O, świetnie. Ale ty na szczęście dostałeś trochę mocniej. Ja się po tym wszystkim pozbierałem. Okej, mamy tutaj drugiego.
Dziękuję.
I podejrzewam, że musimy się kierować w tamtą stronę. Prawda? Oczywiście, że tak. Tam, gdzie wrogowie zazwyczaj. Zaklęcia są silniejsze. Tędy. No i znowu pająki niestety. Dobrze, że Rona tutaj nie ma. Bo by się znowu furał, że... A, czemu to zawsze muszą być pająki, a nie mogą to być nietoperze? Znaczy, pfu, motyle.
Dziękujemy.
Dobra, git.
Teraz będziemy
Misja ukończona! Szybciutko. Szmalcownicy i śmierciożercy wszędzie szukają niepożądanego numer 1 Harry'ego Pottera. Przetrwaj tę zasadzkę. W kamieniołomie. Okej.
Jeszcze jakbyś tak trafiał, Harry, to było super, naprawdę. Dobra, potrzeba się gdzieś schować i to tak na dłuższą chwilę. Nie wiem, czy to ma być takie przetrwanie zasadzki czasowe? Ja się mogę tutaj skitrać i w zasadzie oni mnie nie znajdą, nie? Bo zbytnią inteligencją to oni nie grzeszą. Okej. Tamten coś czaruje. Siema. Gdzie następni? No i tam jest chyba jeszcze jeden jego koleżka. Ekwipunek pełen. Kurde, ty. Wypadł mi stąd. To nie jest dobre miejsce, w którym mógłbym się schować. Ale to jak najbardziej chyba. Ale śmierciożerców nie widzę. Więc wydaje mi się, że tutaj jeszcze przylezą śmierciożercy. Śmieciożercy. O proszę. A propos śmierciożerców. Ożeż ty w życiu. Dobra, to nie jest dobre miejsce, żeby się schować. Dobra, płyn uzupełniający krew. Jeszcze ktoś od pleców nas tutaj dojeżdżał. No właśnie, ty, babo. Masz ci, babo, placek. Dobra, tu porobione. Nie, no bez jaj. Wzrosła żywotność, bardzo dobrze. Ty, co ja kurde wbiłem kolejny poziom? Jak ładnie na nich można poekspić. I jeszcze baba jest chyba nad nami, nie? Kurde, miałem wrażenie, że babka jeszcze jest jakaś nad nami. No jasny... O. No nie za dobrze, nie za dobrze. Shit. Za dużo ich.
Dobra, jest git. Nie no, musimy się stąd wyewakuować. To jest bardzo złe miejsce do tego, żeby się z nimi lać. Z wielu stron są w stanie mnie zaatakować. Więc lepiej trzymać ich na dystans. Okej. A nie, misja ukończona, już. Dobra. Udało się, nice.
Tak sobie myślę. Miecz Godryka Gryffindora. Może Dumbledore ukrył go w Dolinie Godryka. Tak pomyślelibyśmy i Dumbledore je dobrze znał.
Może.
Ale na to wpadłby też sam wiesz kto. To byłoby niebezpieczne.
To byłoby niebezpieczne, dlatego lećmy do Godliny.
Dolina Godryka.
Doliny Godryka.
Miejsce urodzin Godryka Gryffindora. Oczywiste, co? Gdzie indziej Dumbledore ukryłby miecz Godryka?
Dumbledore i Bathilda Bagshot też tam mieszkali.
I moi rodzice.
Harry, nie sądzisz, że Voldemort kazał pilnować grobu twoich rodziców? Było użycie eliksiru wielosokowego.
Skomplikowane dotarcie do tego miejsca. Znajdź grób rodziców Harry'ego.
Tak bezpiecznie, ale widać nasze ślady na śniegu.
Widać nasze ślady na śniegu i nie wiem, czy również dementorzy nie są w stanie nas dojrzeć. Ty! Czyli rozumiem, że co? Że Harry musi się ukrywać, ale już Hermiona niekoniecznie.
Cholernie zimno. Rozgrzałoby nas paru.
Uważaj, obserwują nas, nawet tutaj.
Nie, nie, z pewnością źle do tego
Dobra. Tędy. Dobra, lecimy na drugą stronę.
A myślisz, że znajdziemy? Skąd mam wiedzieć, ilu ich tu jest? Jakby to było takie łatwe, Fenrir by ich tu zgarnął.
No i tutaj trzeba byłoby zdjąć pelerynę i założyć ją ponownie.
Nawet on nie może ich znaleźć.
No właśnie, tylko to nie jest takie do końca proste, bo oni byliby w stanie mnie
Wszędzie są ślady i znaki. Mugolaki chowają się w każdej dziurze w tym lesie.
zauważyć. Ty, no co jest? No jasne, czemu byście mieli, kurde, tutaj teraz nie stać?
A myślisz, że znajdziemy? Chodźmy lepiej się rozejrzeć. Gadanie nic nam nie da, nie?
A jakbym ściągnął i założył na siebie ponownie? Chociaż nie wiem, czy w tym miejscu to jest dobry pomysł.
Okej. Którędy teraz?
Wiecie może, co się dzieje?
Jezus Maria! Nie! O kurde. Widzą mnie? Spoko, tylko Hermionę possą trochę. Nie ma tego złego. Okej, git. Dobra. Teraz którędy? Tędy. Więc w zasadzie jesteśmy im jako tako w stanie uciec. O kurde, nie. Ale trzeba się lekko pogłówkować i spierdzielać jak najdalej, nie? Okej, we need to go tam, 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 tam. Dobra, regeneruj, regeneruj, regeneruj. Bo zaraz dostaniemy pierdziel. Nie, Hermiona sobie tutaj może spokojnie chodzić. Ona nie jest poszukiwana, nie? Bo czemu by nie? Ja jestem tylko oczywiście poszkodowany. Czy tutaj już mogę ściągnąć tą pelerynę niewidkę, czy nie? Dobra, którędy? To nie tutaj? No sprowadzi jakby gdzie indziej. Gaz duszący. Uuu. Proszę bardzo, prorok codzienny, kolejny. Którędy teraz? Tu. Czyli to nie tu. Obejrzyj. To nie tutaj.
Kochała życie, a życie ją kochało.
Gdzie mógłby być ich grób? Wydaje mi się, że to jest gdzieś tutaj, w tej części. A nie tu? Tak, jest! James i Lily Potter.
Ostatnim wrogiem, który będzie zniszczony, jest śmierć.
Niezaśnieżone.
Harry? Spójrz na to! Na pewno widziałam już ten symbol.
Xenophilius Lovegood miał go na weselu.
Insygnia Śmierci.
Ktoś nas obserwuje. Przy bramie.
Chodźmy za nią. Coś mi mówi, że powinniśmy.
To chyba zły pomysł.
A za tajemniczą damą podejrzewam, że podążać łatwo nie będzie. Bo nie musieli pewnie znowu pod przykrywką za nią iść. Pewnie szmalcownicy tak czy inaczej gdzieś tu łazić będą. Chociaż? Nie, nie jestem w stanie wejść pod pelerynę niewidkę. Więc ona sobie powoli idzie. No dobra. Harry też sobie powoli idzie. Nie mógłbyś tak nie podejść i zapytać: dzień dobry. Czemu pani się tak lampi? A ona, bo masz oczy po matce. Dzień dobry. Mogę o coś zapytać?
Pani jest Batilda, prawda?
Harry.
Hermiono, to Batilda Bagshot, znała Dumbledora. Może nawet mieć miecz.
Jest w niej coś dziwnego.
Zaprasza mnie na górę.
A dobrze, że nie do piwnicy.
Harry!
W porządku, zostań tutaj.
Chodź, pokażę ci małe kotki. A nie, to w piwnicy. Chodź, pokażę ci mojego małego snake'a. Na pięterku.
I jestem Harry. Harry Potter?
Serio musisz się przedstawiać?
Ma pani coś dla mnie? Czy Dumbledore coś zostawił?
Ukąsił. Kurde, ukąsił Snake'or.
Potter! Potter!
Ty, a ja nic nie chcę mówić, ale nie da rady tutaj zrobić jakiegoś protego? Nie.
Hermiona? Nie słyszysz może czasem odgłosów walki? Nie, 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 nie. Nie, spadła. Idź mi z tą japą. No patrz jaka menda. Nie dziabaj. Ja wiedziałem, że węże mają ogólnie dużo siły, ale aż tak? Nie. Nie dam się. Nie podgryzaj mnie. No patrz. No. No bez jaj! Ja wiem, że ty Horcruxem jesteś. Ale no strasznie ciężko. Jak misja nieudana? A no tak, bo ja do każdej kolejnej jakby fazy wchodziłem z uszczuplonym paskiem zdrowia. No co mnie gryziesz? Więc tutaj znowu miałem bardzo mało zdrowia.
Harry!
Wystarczyło protego?
Hermiono!
No to naciskałem spację.
Nadchodzi! Voldemort nadchodzi!
Shit.
Harry! Harry, słyszysz mnie?
Uciekliśmy.
Tak.
Mogliśmy nie iść do Doliny Godryka.
Też tego chciałam. Sądziłam, że Dumbledore mógł zostawić tu miecz.
Nie zrobił tego! Miałaś rację. Sama wiesz, kto spodziewał się nas. Zabił Batildę, zastąpił ją wężem i zostawił w Dolinie Godryka, żeby na nas czekał.
Harry, nie! Musisz odpocząć.
A on odpoczywa? Sama wiesz, kto już nas wyprzedza na każdym kroku. Ron odszedł. Nie mamy tropów. A to znaczy, że musimy się sprężyć.
Wiem, wiem, ale... Harry, czytałam książkę od Dumbledora ze 100 razy.
Sprawdzałam wszędzie, ja wiem. Wiem, że gdzieś musi być wskazówka, ale... Poszukam znowu. Ty zadbaj o bezpieczeństwo. A ja poszukam.
No, któż mógł mieć jeszcze taki znak i wskazówki na temat, no, insygniów śmierci, jakby nie patrzeć, nie?
Hermiono! Hermiono!
Patrole szmalcowników znalazły niepożądanych, uwolnij więźniów mugolskiego pochodzenia. Jakby mało było patroli szmalcowników i śmierciożerców, w tym lesie są również infernusy. Broń się przed wszystkimi wrogami, a potem ochroń mieszkańców. I śmierciożercy patrolują Dolinę Godryka, polując na niepożądanych. Uratuj schwytanych mieszkańców. W dowolnej kolejności, czyli znowu mamy takie trzy zadania, które musimy wykonać, żeby pójść dalej, nie? Hermiona musi mieć czas na zastanowienie się. Ale to już w następnym odcinku, dlatego ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapę w górę i zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny. No i mam nadzieję, że widzimy się już jutro w kolejnym odcinku o 16:00, a dzisiaj zapraszam was do dwóch playlist proponowanych dla was i widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się na razie, bye bye.